Jakiś czas temu stworzyłem najbardziej unikatowy item w Minecraft, czyli buty lawy. Niestety podczas eventu, mimo starań moich i całej ekipy rapy, straciłem je. Od tamtego momentu rozmyślałem, jak mogę je odzyskać bez zwyczajnego nadużywania mojej pozycji na serwerze. Wtedy wpadłem na pewien pomysł i od razu przeszedłem do jego realizacji. Kupiłem nowe konto Minecraft Premium, a nick buty lawy ustawiłem, aby zamanifestować powodzenie w mojej misji. Jak możecie się domyślać, moim planem było totalnie od zera, na nowym koncie, odzyskanie tych butów za wszelką cenę. Ale zacznijmy od początku. Dobra, jesteśmy. <laughs> Co to jest za skin? Dobra, trzeba to zmienić. Od razu lepiej, dobra. Wjeżdżamy na boksa od razu i zaczynamy naszą przygodę. Mamy secik Tobiasza, nie jest to zły set tak naprawdę na start. Jak widzicie, no moje statystyki są zerowe, to ja jestem pierwszy raz dosłownie na serwerze. Dla ułatwienia dotarcia do celu na ten film postawiłem sobie trzy cele. Pierwszym z nich było ulepszenie mojego ekwipunku do jak najwyższego poziomu bez używania item shopu. Jako że parę dni temu rozpoczął się event Euro, na którym jest bardzo łatwo zacząć rozgrywkę dla nowych graczy, to postanowiłem go wykorzystać. Nie będę się rozwodził na temat tego eventu, bo sami wszystkiego się dowiecie, oglądając ten film do końca. O. Mamy pierwszą. Nie mam EC. Nie, błagam. Jak widzicie, złapała mnie ostra panika, ponieważ jako nowy gracz posiadałem 0 dolarów, a itemy, które mi wyleciały z tego zombie, na tamten moment były warte około 50 milionów. Więc, tak jak mówiłem, przez to, że spanikowałem, to zapomniałem, że w strefie eventowej panuje tryb Keep Inventory, ale mimo to i tak uciekłem na spawna. 45 milionów. To jest dużo? Chociaż nie, no to jest dużo. Okej, to chcę kopać. Ile kosztuje na przykład, jakbym chciał modliszkę sobie zrobić? I stać mnie. Rynek, wystaw. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. 40 milionów, może ktoś kupi. Po lekkim ulepszeniu seta wróciłem na strefę eventową i zdobyłem pierwszego killa. Mamy pierwszego killa. Jak widzicie, z tego gracza wyleciały mi dwie piłki oraz fragment kosmosu. Jedna piłka była warta 6 milionów dolarów, a fragment kosmosu był warty aż 25 milionów. Więc po szybkiej śmierci wróciłem na spawna, postanowiłem go wystawić. Co? Okej. O nie. No nie, co ja zrobiłem? Niestety wpisałem jedno zero za mało i fragment kosmosu sprzedałem za 2 miliony. No, początki bywają ciężkie. Mam piłkę. Tajlung. Marcelek. Nie, no to jest on! Nie, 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 nie. Uciekam. No, dobra. 43 miliony, jak farmimy, co jest? Nasza flaga Węgier się chyba sprzedała. Buty małpy, dziękuję. Tajlung teraz. Cały Tajlung i teraz cała panda Po. W 10 minut mamy pandę Po, dosłownie z niczego. Jak kosztuje koc? Aha, ja mogę skupić sobie. Kupmy sobie też siłkę. Możemy rzeczywiście już tutaj jakikolwiek opór stawiać tak naprawdę. No nie, no Iron Manowi akurat nie stawia oporu. Jest, mamy piłkę, essa. 6 baniek zarobione. No ja sobie stąd idę, mordeczko.
Dwie piłki. Jak możecie się spodziewać, jak na razie moim celem było zarabianie poprzez zabijanie zombie i sprzedawanie wydropionych piłek na rynku. Nie zależało mi na biciu się z innymi graczami, ponieważ wiedziałem, że mają dużo lepszy ekwipunek ode mnie. Przynajmniej na razie. No to Thanosa to już w ogóle nie chcę bić. Dobra. Flaga Hiszpanii. Dobra. Zrobiłem. Ja mam flagę Chorwacji z tego gościa, czy po prostu? Po jakimś czasie postanowiłem pierwszy raz spojrzeć na moje osiągnięcia, których można było za kile, śmierci, rozkopane bloki, zdobyty ranking i wiele więcej odbierać różne nagrody. Było to bardzo mocne źródło zarobków na samym starcie rozgrywki. Dobra, 75 baniek. <laughs> Dobra, ulepszamy w końcu. Podczas gdy sobie ulepszam seta, mam dla was ciekawą informację. 1 lipca, czyli tak naprawdę na oficjalny start wakacji, przygotowaliśmy dla was wielką aktualizację na BoxPVP. Zostanie m.in. dodane 5 nowych setów, nowa komnata w strefie bez elytr ze stałym efektem siły 2 i oczywiście nie będą to jedyne nowości na aktualizacji, ale dla was zdradzę jeszcze jedną z wielu. Na serwerze zostanie zresetowany ranking, więc wszystkie topki będą teraz możliwe i w zasięgu ręki dla każdego gracza. Więc polecam wbijać na boxa już teraz i przygotować się na 1 lipca, bo w wakacje będzie mocno. A dla tych, którzy uważnie słuchają, napiszcie komentarz aktualizacja BoxPVP 1 lipca, a ja wybiorę 5 osób, które wygrają po 10 rapy boxów. Wyniki już za 2 dni, więc podsyłajcie film kolegom, żeby wzięli udział. Wracając, wróciłem do farmienia i wydarzyła się ciekawa sytuacja. Nie bij, mordeczko.
Dobra, to się zostawiam, kolego.
Dzięki.
Będę cię chronił.
Ty, wiesz, kto ma buty lawy?
Co mówisz, co mówisz?
Czy wiesz, kto ma buty lawy teraz na serwerze?
No wiem.
A kto?
Wnuk 15. Jakoś tak.
Wnuk 15. Dobra, dzięki.
Ty, a ty nie jesteś buszem? Ja pierniczę. Dobra, jestem twoim ochroniarzem, kurwa.
No, przypadkowo rozmawiając z losowym graczem, dowiedziałem się ciekawej informacji. Podobno gracz o niku Wnuk 15 miał moje buty. Informacja była przydatna, chociaż na tamten moment nie zapamiętałem dokładnie tego niku. Potem się dowiecie, co przez to się wydarzyło. To już, to już, to już. No, chyba nie chcę. Dobra. Jazda. O, padło mu coś. Nice! 10 piłek mam. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, ja mam tu ochroniarza, co jest? Podczas gdy wystawiałem na rynek piłki z mojego killa, dostałem wiadomość od gracza, z którym wcześniej rozmawiałem, z propozycją na dołączenie do klanu. Na tamten moment zbytnio go nie szukałem, bo wiedziałem, że moje itemy nie są jeszcze wystarczająco dobre, dlatego propozycję odrzuciłem. Po chwili farmienia na serwerze miał zostać rozdany jeden z pucharów euro. <laughs> Co to jest za spam? Jako że miałem już 90 milionów na koncie, postanowiłem po raz kolejny ulepszyć sobie ekwipunek i wróciłem na strefę eventową. Mam piłkę, essa. Essa piłka.
Co tu się dzieje? No, nie chcę, ginę to, ginę to, git. Zdjąłem seta, ponieważ był na mocnym wykończeniu, a na tej strefie itemów się nie traci, chyba że same się zniszczą. Dodatkowo za minutę miał być rozdawany wcześniej wspomniany puchar, więc wolałem wrócić na spawna i go otworzyć. Dobra, co ja bym z tego pucharu chciał? Miecz Hulka w tym momencie mam, mógłbym go sobie fajnie sprzedać. Fragmenty kosmosu, spoko też. No najbardziej chyba vouchery. Okej, dobra. Uwaga. O! Wylosowany item, czyli kula wzmocnienia, to przedmiot, który w zależności czy nałożymy go na miecz czy na kilof, losuje nam bonus do obrażeń lub szczęścia od 1 do 35%. Jest to mocny item, a na rynku był warty około 130 milionów. Chyba zwyczajnie sobie nałożę, chociaż nie chcę na ten miecz raczej tego nakładać, więc sobie zostawię to tu na razie. Po openingu postanowiłem dowiedzieć się więcej na temat klanów, które dominują boksa. Sprawdziłem topkę klanów, ale jeszcze nie zdecydowałem, do którego klanu chcę dołączyć. Natomiast na strefie AFK, na której normalnie na co dzień można stać i zdobywać itemy za darmo, rozpoczął się event, przez który w wybranych godzinach można było zdobywać te itemy 5 razy szybciej. Dlatego jako że musiałem iść do żabki, postanowiłem ją wypróbować i tak jak się spodziewałem, była ona giga OP. Za jakieś 15 minut za samo stanie dostałem 6 piłek do ekwipunku. To przelicza się na około 30 milionów dolarów. Na tamten moment w mojej rozgrywce nie było to mało kasy, więc postałem trochę dłużej i idealnie jak wróciłem do komputera, miał być rozdawany kolejny puchar, tym razem lepszy. Okej, mamy klucz do skrzyni czasu jeszcze z tego awczenia, więc otwórzmy sobie. Pierwszy opening klucza w tym odcinku. Okej, fragment kosmosu, nice. Co w ogóle dropniemy z tego srebrnego pucharu? O, ej, wszystko tu jest mocne. Jakby dropnął jakiś miecz Thanosa albo no cokolwiek, jakby... W sumie no nie wiem, będę zadowolony ze wszystkiego tak naprawdę, więc 5 sekund, uwaga. Cyk. Jazda. Buty Thanosa! Nice. Co tu się dzieje na czacie? <laughs> Co jest? Ja pierdzielę, dobra, mamy buty Thanosa, od razu ja sobie zakładam. Dobra, mamy karnet bojowy, który w sumie zapomniałem o nim totalnie, ale jest darmowy, więc sobie odbierzemy itemki z niego. Mamy klucz do skrzyni gwiezdnej, 40 baniek, nice. To odkładamy i lecimy na strefę, bo jest teraz perfekcyjny moment, żeby się bić. Był perfekcyjny moment, ponieważ jeśli spojrzycie na górę ekranu, to zobaczycie powiadomienie o tym, że na serwerze trwa event deszcz fragmentu, który polega mniej więcej na tym, że mamy dosyć wysoką szansę na wydropienie fragmentu kosmosu skilla. Sam fragment jest dosyć drogi, więc tak jak mówiłem, było to opłacalne. Robert Lewandowski mnie goni, no. Tajlung. Okej. Oj. <laughs> Dobra. Okej, 100 piłek potrzebuję na ten srebrny puchar. No mam już dużą część. Agresywny rekin. Chodź tu.
Dobra. Po jakimś czasie walki postanowiłem znowu ulepszyć ekwipunek. Tym razem miałem dużo więcej dolarków, więc ulepszenia były mocniejsze niż wcześniej. Klata 25 za... Co? Okay, mamy tutaj typa w secie Tobiasza, on zginie na 3 hity ode mnie. Vivi. Już teraz nie giniemy tak szybciutko jak wcześniej, jedynie te spodnie i będzie git. No co zrobię? Okej, mamy fragment kosmosu. Okej, możliwe, że będzie rozdana złota piłka, zobaczymy. Złota piłka to item, który po kliknięciu prawym przyciskiem myszy losuje nam losową ilość zwykłych piłek od 50 do 150. Za to zwykłe piłki możemy sprzedawać na rynku lub otwierać za nie puchary. O kurna, te piłki można klikać i one wtedy dała mi 20 piłek albo 15, nawet nie wiem. Dobra, w takim razie tu jest jeszcze jedna piłka. Dobra, mnie to nie interesuje, mam tyle piłek, że to jest hit. Dobra, została wylosowana złota piłka dla całego serwera, więc w tym momencie sobie otworzymy. Można dopnąć od 50 do 150 piłek, więc na 100% będzie nas stać na otworzenie srebrnego pucharu, więc będziemy giga na plus. I tylko teraz zobaczmy, ile nam dropnie. Mamy stack 17, uwaga. O! 95 piłek. Dobra, mocne. Okej. Uwaga. Błagam. Jest! Mamy puchar. Dobra, i teraz uwaga, co nam dropnie? Wszystko tu jest OP, dobra. Klikam to po prostu. Najgorzej. <laughs> Dobra, rynek otwórz, zobaczmy, po ile to chodzi. 150 milionów. Dobra, idziemy spawna. I szczerze sprzedaję te piłki. Następnie przez kolejne parę godzin farmiłem piłki, otwierałem puchary i ulepszałem mój ekwipunek. Okazało się, że otwieranie pucharów było dużo lepszym biznesem niż samo sprzedawanie piłek, bo przy otwarciu srebrnego puchara jest szansa na wylosowanie itemów, które są warte miliardy. Parę takich itemów wylosowałem, przez co mogłem ulepszyć swojego seta aż do poziomu 26, czyli seta Thanosa. Po jakimś czasie również postanowiłem kupić na rynku voucher na rangę Envy, ponieważ dawała ona dostęp do komendy /repair all, która była giga wygodna, bo naprawiała nam wszystkie itemy w ekwipunku. Dodatkowo ranga dawała boosta na strefie AFK, przez co była ona jeszcze bardziej opłacalna. Zostawiłem włączony komputer i stałem całą noc na strefie AFK. Na kolejny dzień postanowiłem, że jest to czas na znalezienie klanu, jako że miałem już dużo lepszy set i doświadczenie w walce na BoxPVP. Zobaczyłem wiadomość na czacie o rekrutacji do klanu Dorsz, czyli jednego z większych klanów na serwerze, i postanowiłem na nią pójść. Osoba, która pisała wiadomości o rekrutacji, nie była osobą, która mnie rekrutowała na kanale głosowym. Okazało się, że w tym klanie jest osoba, o której powiedział mi wcześniej inny gracz.
Wnuk 15. Jakoś tak.
Wnuk 15, dobra, dzięki. Tak, rekrutował mnie posiadacz butów lawy, przynajmniej na początku tak mi się wydawało. Jazda na rekrutację.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem na rekrutację.
Dobra, do klanu też oczywiście.
Zgadza się, no.
No jeśli chcesz być w klanie, no nie. Żebyś uczestniczył na tych klepach, gdyby były pingi na tych everjoiny, no nie? Że klepka w magencie jest. No i siedział na przykład często na kanale. I to jak będzie wklejacie się, no żebyś aktywnie uczestniczył wszędzie.
Okej. Czyli mam aktywnie uczestniczyć w klepach i siedzieć na Discordzie.
No. No tak.
No, nie ma problemu.
Każdy cię powinien raczej polubić, wtedy dostaniesz się no bez problemu żadnego.
Dobra, to 48 fragmentów, tak?
No, 48 fragmentów.
Do klanu dostałem się bez problemu i postanowiłem trochę z nimi pograć, żeby się lepiej zapoznać. Dodatkowo po jakimś czasie dowiedzieli się, kim jestem, więc no, interakcje były ciekawe.
Chodź magentę.
Solomen się świecił.
27, 16%.
A ja 19. Ja czekaj.
Ile to procent? Jak ja mam full odpad i mi bijesz?
Zabiłem.
Nice.
Ty już jesteś H1?
To jest nam.
I on ma cały toy w totkach.
To chodź mi pobitować. Ściągnę i się. Mam item pierwszy item, Busz, mamy pierwszy item dla ciebie.
No.
O, co?
Magenta pierwsza przy linii.
Pierwszy.
Magentę, mamy chłopa.
Magenta to boksowe określenie na skały z dziurami na strefie PvP, w których kiedyś były magentowe generatory wełny. Klany często wyłapują tam graczy i zabijają ich z łatwością, bo jest tam naprawdę mało miejsca. Dobra,
Nice.
To on ci wyrzucił.
Nie wiem, ale miał 27 piłek.
A to zostaw sobie te piłki.
Sobie?
Zostaw sobie wszystko ogólnie.
Zostaw sobie wszystko, no.
Tego typu.
Dobra, dzięki, dzięki.
Ty, chodź, ty, chodź bez, H10.
H10, dobra, już nie. Wiem.
Ej, bo to Weź,
A jest!
Jakiś kibic tu się wbił.
Meksyk!
Chodź tu weź.
Daj! Pięknie!
Totemów nie ubiera. On totemów
Ja jestem na dole tu, no.
A, to zabij.
Zabiłem.
Drudzy przy linii rekiny są. Druga, trzecia magenta. Wklejajcie się tam.
A kto tutaj wszedł?
Elo wnuk, bracie. Daj mu łeba i nie stakuj.
No to.
Niech się
Dobra, patrz, dalej mu się nic nie bije, on ma ten set.
Tylko bij.
Czekaj, musimy go ten, bo on...
Busz on ma set.
Bigo, bigo, bigo.
Schodzisz tam na dół?
No,
Mury, mury, mury.
Jakimś cudem, to nie wiadomo jak się stało.
Jest nie to.
Las przeciął cały ten.
To mogą przychodzić.
Jest tak.
Zapamiętajcie ten nick. W późniejszej fazie historii dowiecie się dlaczego. Ten za wami jest jakiś Tobiasz, nie?
No zabij go. Zabijesz Busz?
Zabiłem go, no.
Dobra, trzyma, Solomen, ty trzymasz te dwie i tą przy okazji. I ja trzymam
Ej, nie wiem, czy on kolegów nie ma.
<laughs>
Bijcie do Tobiasza.
Zabiłem.
Zabiłeś?
Kleili się, no.
Uciekamy. Busz, Busz uciekniesz?
Rozkopuj, rozkopuj.
Żebyś tu uciekł chociaż. Ty, ten
Trąbkę się użyłeś, że prawie zabił ziomka przez tą trąbkę.
Ja nie mam trudów seta. Pierwszą 26 mam.
Git, wklejam się, ja się
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Pierwsza magenta.
Busz na pierwsza, pierwsza, pierwsza.
Pierwsza magenta jak coś.
Busz, dawaj.
Idę, wchodzę na ten. Na pięterko.
No.
Na pięterko, na pięterko.
Daj Busz, do kratki się z nim wklej może.
Jak nie?
Daj, o, patrz, dawaj Busz, wejdź tu. Do niego. Daj Busz, wejdź Busz.
Trzymaj mu łeba.
No i trzymamy, Busz zabija, daj bij go.
Chyba 5 osób go odkopuje, także wiecie tam.
Buty mu. Daj Busz, dawaj, dawaj.
Dobre.
Nice.
Łupy. Musicie tam, wiecie, musicie się sprężyć, bo tutaj zaraz go rozkopią, bo ja tu sam na górze muruję jak coś.
No spokojnie, stary.
Damy radę,
Zabiłem.
Nice.
Nice.
Co masz z tego typa w ogóle?
Nic bardzo.
No trzeba trzymać, bo się rozkopują.
Trzymajmy, trzymajmy, bo poleci.
Jakby tu ktoś...
Rozkopuję.
No spokojnie, nie mogę rozkopywać stary ile chcą.
Opadł mu coś,
Padło.
Cicho, cicho, Nice.
Zabiłem. Dobra.
Nice.
No i
Po jakimś czasie grania dowiedziałem się, że w rzeczywistości właścicielem butów lawy był lider klanu Dorsz o niku unfriend.pl. Gdy tylko się o tym dowiedziałem, postanowiłem umówić się z nim na rozmowę. Jako że domyślałem się, że cała plotka o mojej prawdziwej tożsamości po całym klanie się już rozeszła, to nie owijałem w bawełnę i zapytałem wprost. Siemano.
Siema, co tam?
Słyszałem, że masz buty lawy na boksie.
No mam, a co?
Chciałbyś mi może je odsprzedać?
No odsprzedać mogę, wiesz, ale to trochę będzie kosztować.
No dobra, a ile?
To daj mi chwilę, co?
Dobra.